Spoglądając na australijskiego dolara, możemy zacząć zastanawiać się, że z jednej strony całkiem dobrze wypada na tle chociażby głównej pary, jaką jest dolar. Widzimy, że para walutowa AUD-USD zyskuje na wartości. Natomiast jak spojrzymy z kolei na dane fundamentalne, to możemy zobaczyć, że w dniu wczorajszym mieliśmy do czynienia z publikacją z rynku właśnie australijskiego dotyczącego zmiany zatrudnienia. No i tam moglibyśmy zobaczyć, że minus 220 tysięcy miejsc pracy, tyle miejsc pracy ubyło. Z kolei prognoza zakładała, że tych miejsc pracy ubędzie raptem 105 tysięcy. No i z jednej strony możemy powiedzieć, wiele, wiele się nie stało, zdarza się oczywiście, że potrafi ten rzeczywisty odczyt znacząco przebić prognozy. Natomiast jak spojrzymy miesiąc wcześniej, to widzieliśmy, że tam był historycznie niski odczyt na poziomie 600 tysięcy miejsc pracy mniej w całej Australii, gdzie spodziewano się, że wynik koniec końców będzie na plusie. I właśnie o tym rynku pracy w Australii, jak również wpływie na samą walutę australijską chciałem porozmawiać z naszym gościem, Kamil Jaros, analityk, Biuro Maklerskie mBank. Witaj, Kamilu.
Witam, witam serdecznie.
No i podstawowe pytanie, jakie mogę zadać. Co się stało, że ten odczyt był taki słaby?
Tutaj właściwie dwa czynniki można tu wymienić. To znaczy pierwszym czynnikiem jest to, że za to duże jakby zaskoczenie niejako odpowiada fakt, że jednak prawie połowa właściwie tego ubytku to jest jakby sektor czy grupa ludzi młodych zatrudnionych zazwyczaj w sektorach turystycznych związanych z turystyką czy z obsługą turystyki, czyli z hotelarstwem, z podróżami, jakby ogólnie rzecz biorąc. W związku z tym tutaj za właśnie za to zaskoczenie w dużej części odpowiada właśnie ta grupa. Natomiast drugi czynnik jest trochę jakby prozaiczny. To wynika z tego, że właśnie to, o czym wspomniałeś, czyli że fakt, że miesiąc wcześniej było takie duże zaskoczenie, teraz mamy kolejne, to też jakby podkreśla tą szczególną fazę, w której w tej chwili się znajdujemy, czy znajdowały się rynki, powiedzmy, czy gospodarki jeszcze miesiąc czy dwa wcześniej, kiedy tak naprawdę ciężko było określić dokładnie skutki obecności wirusa i tego, jak ta obecność wpływała na decyzje decydentów dotyczące administracji dotyczących blokowania pewnych działalności, czy też ograniczania aktywności gospodarczej w pewnych obszarach. No i właśnie, no, takie jakby w takiej skali skutki w takiej skali zmiany, które zachodziły w gospodarce, no ciężko jest potem przełożyć na dokładne prognozy co do tego, jak dana wielkość się zmieni właśnie z miesiąca na miesiąc. Tutaj mimo wszystko wiele czynników odgrywało rolę, tempo podejmowania decyzji przez przedsiębiorców, czy już zwalniać, czy jeszcze nie zwalniać, czy będziemy się ratować, czy nie będziemy się ratować, jak pojawi się, akurat w Australii i w Nowej Zelandii dosyć szybko pojawiły się programy wsparcia, w związku z tym tutaj w tej mierze, czy ratujemy przedsiębiorstwo, czy też nie, czy będziemy jeszcze się bronić, były po prostu mniejsze, czy dylematy były mniejsze niż na przykład w Stanach Zjednoczonych, czy w Europie, ale też one istniały, więc tutaj jakby decyzja o tym, czy właśnie, czy zwalniać ludzi, czy nie, czy jak to będzie przebiegało, podejmowane były w różnych momentach, no i też dzięki temu no, taka różnorodność jakby, a z jednej strony różnorodność momentów podejmowania tych decyzji, a z drugiej strony skala, to przecież nie dotyczyło powiedzmy dziesiątek tysięcy ludzi, tylko właśnie setek. W związku z tym no, tutaj ciężko jest wstrzelić się z prognozą, raczej należałoby próbować, czy w tej chwili się próbuje szacować całościowy wpływ tych decyzji, z jednej strony ograniczających działalność gospodarczą, z drugiej strony właśnie wpływ na rynek pracy, na aktywność w tej chwili konsumpcji, która no, odbudowuje się w Australii i też w innych krajach oczywiście, bo to nie dotyczy tylko wątku australijskiego, tylko dotyczy to wszystkich gospodarek, które podjęły te decyzje ograniczające aktywność, no i wpływ tak naprawdę tych decyzji obserwujemy w danych makroekonomicznych, które schodzą nam za kwiecień i maj, które są jakby najbardziej niepokojące.
Australijski dolar, to oczywiście nad nim się teraz skupiliśmy, natomiast widzimy także, że nowozelandzki dolar również nie odbywa się bez zaskoczeń, jeżeli chodzi właśnie o tę walutę. Widzimy, że w dniu wczorajszym PKB kwartał do kwartału minus 1,6%. Wprawdzie rynek spodziewał się, że PKB spadnie, ale zakładano co najwyżej 1% spadku. Z kolei przypomnijmy, że okres wcześniej to był wzrost 0,5%. Natomiast oczywiście zwracamy uwagę na to, że to jest kwestia kwartał do kwartału, więc bierzemy tutaj oczywiście 3 miesiące, nie zaś właśnie pojedyncze. Czy to pokazuje dobitnie właśnie słabość tych walut z antypodów, zarówno Australia, jak i Nowa Zelandia?
Słabość walut, no znaczy tutaj nie tylko czynniki takie typowo tak, to znaczy tutaj to też to jest taka właściwie jeśli chodzi o realne czy relacyjne takie podejście, czyli porównawcze danej gospodarki z innymi, bo tutaj jeśli chodzi o pary walutowe, to musimy jednak to porównywać, to ciężko mówić o sile stricte lub słabości pojedynczej waluty.
Słabość gospodarek, tutaj jakby mówiąc tak doprecyzuję.
Wydaje się, że na przykład względem dolara amerykańskiego, bo te pary, czy te waluty dolara australijskiego i nowozelandzkiego jednak porównuje się najczęściej do dolara amerykańskiego, to widzimy, że to porównanie jest korzystne, dlatego że po pierwsze właśnie, tak jak wspomniałem, działania tutaj ze strony administracji z jednej australijskiej i też nowozelandzkiej były znacznie jakby zintensyfikowane i szybciej podejmowane były decyzje co do wsparcia gospodarki niż to miało miejsce chociażby właśnie w Stanach Zjednoczonych. W związku z tym chociażby z tego względu skutki obecności koronawirusa w Stanach Zjednoczonych, nie tylko te skutki gospodarcze, ale jak widzimy też ciągle na poziomie powiedzmy epidemiologicznym, te skutki są dużo większe w Stanach Zjednoczonych niż w Australii czy w Nowej Zelandii. W Stanach Zjednoczonych mamy teraz no, właściwie płaski przebieg tej krzywej, czyli ona nie opada, w przeciwieństwie do krzywej nowych zakażeń w Australii czy w Nowej Zelandii, która już opadła niemalże do zera. Przy Nowej Zelandii teraz właściwie w ciągu dnia mamy raczej pojedyncze przypadki zakażenia i to już gdzieś tam pochodzące z zewnątrz kraju, a nie wewnątrz. Więc jakby to pokazuje, że na poziomie właśnie tym epidemiologicznym zdecydowanie tutaj sobie te kraje poradziły. Też, no właśnie, szybkość reakcji rządzących spowodowała, że skutki gospodarcze prawdopodobnie będą dużo niższe niż właśnie porównanie do gospodarki amerykańskiej. No i to przekłada się też na to, że właśnie relacja dolara nowozelandzkiego i australijskiego do amerykańskiego nie jest wcale taka zła. Dochodzi do tego wątek, jeśli chodzi o te pary, no to dochodzi wątek oczywiście w ogóle nastrojów względem aktywów ryzykownych, czy też akceptacji ryzyka na rynkach finansowych globalnie. No i jak widzimy przecież od połowy marca, czy tam od 21 zdaje się marca, kiedy został wyznaczony dołek na indeksach, też poprawa wycen aktywów ryzykownych przekłada się też na poprawę wycen walut, które z tymi jakby aktywami się wiąże. W związku z tym też jakby tutaj wsparcie ze strony tych nastrojów względem ryzyka sprzyja wycenom dolara australijskiego i nowozelandzkiego względem dolara amerykańskiego. No i też skutkiem tego mamy takie wzrosty, takie trendy wzrostowe wyraźne, dynamiczne, które właściwie jeśli chodzi o te dwie pary, no to zniwelowały cały ten spadek, który miał miejsce w momencie, kiedy wybuchła pandemia. Także no te czynniki trzeba wziąć pod uwagę, nie tylko sam fakt, że na rynku pracy zniknęło więcej niż oczekiwano miejsc, to też nie jest jakby dominującym czynnikiem, tutaj trzeba wziąć pod uwagę też inne. PKB spada oczywiście w Nowej Zelandii, ale to też spada też w innych krajach a jeśli chodzi o spadek jakby całoroczny w Nowej Zelandii, to będzie prawdopodobnie mniejszy niż na przykład w Stanach Zjednoczonych. Jeśli tutaj sięgnę po swojej notatki, to jeśli chodzi o Australię, to tutaj analitycy JP Morgan szacują, że w 2020 roku gospodarka australijska skurczy się mniej więcej o 2,5%, co być może czy prawdopodobnie będzie mniejszym spadkiem niż to w przypadku gospodarki amerykańskiej. Więc no, to się jakby biorąc pod uwagę te relacje, no to jednak jakby w pewnym sensie uzasadniony jest ruch na tych walutach względem dolara amerykańskiego, ale oczywiście właśnie też ten wpływ tych czynników związanych z ryzykiem tutaj ma znaczenie i też jakby daje dodatkowego paliwa.
Jak mówimy o parach walutowych, czy to australijski dolar dolara amerykańskiego, czy też nowozelandzki dolar dolara amerykańskiego, to warto spojrzeć, że te pary walutowe bardzo, bardzo spadły w czasie, oczywiście w marcu, tak jak zresztą większość indeksów traciła na wartości, tak również też te pary, te waluty właśnie z antypodów mocno straciły. Przypomnę, że pod koniec marca AUD USD znajdował się na poziomie 0,55, obecnie jest na poziomie 0,6880 i pomimo wczorajszych bardzo słabych danych możemy zaobserwować, że ten trend wzrostowy na AUD USD jest cały czas silny. Wprawdzie możemy oczywiście tutaj wyznaczyć konsolidację, która ma miejsce właściwie od ostatnich kilku dni, natomiast jakby nie widać, żeby wczorajsze dane wywołały jakieś pewnego rodzaju panikę, czyli tutaj można powiedzieć, że z jednej strony słabe dane, ale z drugiej strony potencjał do wzrostów cały czas jest realny.
Brak paniki jeszcze nie musi oznaczać realności potencjału do wzrostu, natomiast rzeczywiście trend na razie, jeśli chodzi powiedzmy z punktu widzenia traderów, no to trend jest wzrostowy, więc trzymamy się trendu i tutaj założenie jest takie, że on będzie kontynuowany. I jasne, że te dane, tak jak wspomniałem, one zaskoczyły swoją jakby ilość ubytku etatów zaskoczył, natomiast jakby wymowa ogólna danych nie zaskoczyła, bo mimo wszystko no, spodziewano się, że właśnie w tym okresie będzie znacząca liczba etatów. To też chodzi, zwróćmy uwagę, że to chodzi też w dużej mierze o etaty tymczasowe.
To nie były etaty w przeważającej liczbie, to nie były etaty, właśnie etaty, tylko praca tymczasowa, która no, może być wznowiona też w każdej chwili, szczególnie właśnie w tych sektorach, o których wspomniałem, czyli związanych tam z restauracjami, z hotelami, z obsługą turystyki. Oczywiście ta turystyka musi się wznowić, żeby ten popyt na pracowników tego sektora znowu się pojawił. Ale to jest bardzo elastyczny taki sektor, jeśli chodzi o zatrudnienie, więc on szybko też może się odbudować. Oczywiście będzie trudno raczej z osiągnięciem tych wartości, które były przed pandemią, bo raczej tutaj ruch turystyczny raczej raczej chyba nikt się nie nastawia, że ten ruch turystyczny powróci szybko do tych poziomów. Mimo wszystko jednak można oczekiwać, że on będzie się odbudowywał z czasem, no i właśnie tutaj ta elastyczność będzie się przekładać na to, że ten relatywnie szybciej będzie rosło zatrudnienie w tych sektorach. W związku z tym raczej podchodzi się do tych danych, mimo że one jakby na pierwszy rzut oka są dużym zaskoczeniem, to no, biorąc pod uwagę te czynniki, o których wspomniałem wcześniej, czyli trudność w szacowaniu i świadomość tego, że pewne elementy tutaj mogą się szybko odbudować, powoduje, że no, rynek przyjmuje takie dane raczej ze spokojem. Biorąc pod uwagę też to, że no ciągle ta nastawienie względem ryzyka ciągle jest pozytywne, to też jakby taka pojedyncza dana nie jest w stanie wpłynąć na taki większy trend, który no, jest globalny, czyli akceptacja ryzyka globalna powoduje, że nawet gdyby były tutaj dużo gorsze dane, to skończyło się to pewnie tylko lekkim osłabieniem dolara australijskiego i zaraz potem powrotem do trendu głównego. No bo trzeba pamiętać, że nawet słabe dane w jakimś wyraźnym trendzie, które mają wymowę przeciwną do tego trendu, nie zmieniają trendu jego. Także tutaj no, tak jak wspomniałem, wymowa danych niekoniecznie jest taka dramatyczna, jak można by było to widzieć na pierwszy rzut oka.
Czyli jak w najbliższym czasie, na co powinniśmy szczególnie zwracać uwagę, jeżeli mówimy o parze walutowej chociażby AUD-USD? Patrzeć na skorelowane towary, patrzeć na ceny miedzi i złota? Co ty byś proponował?
Myślę, że tutaj głównym czynnikiem jest jakby ogólne podejście do ryzyka. To jest jednak główny w tej chwili motor, moim zdaniem, na rynkach finansowych, który w tej chwili jakby pcha te rynki finansowe w jedną lub drugą stronę. Jeśli na rynkach widać tą chęć do akceptacji ryzyka, do podejmowania, zresztą niskie stopy procentowe jakby niejako może nie wymuszają, bo to jest za duże słowo, ale jednak skłaniają do tego, żeby, a te niskie stopy procentowe to właściwie prawie że zerowe już występują w większości tych największych gospodarek, no to gdzieś tej stopy zwrotu trzeba szukać i właśnie zainteresowanie się aktywami ryzykownymi tutaj jest no, przejawem niejako tego poszukiwania.
I skoro to nastawienie ciągle obowiązuje, to mi się wydaje, że też to będzie sprzyjać walutom właśnie tego regionu, czyli walucie, czyli dolarowi australijskiemu i nowozelandzkiemu, a także oczywiście kanadyjskiemu czy innym walutom tego jakby obszaru, który jakby wiąże się z tym ryzykiem. Czy złoto? Nie, niekoniecznie, tym bardziej, że właśnie złoto jakby się ustabilizowało w tej chwili, no ta fala wzrostu chęci do podejmowania ryzyka jakby nie sprzyja w dłuższym horyzoncie złotu, wobec tego ten no, się ustabilizował, co i tak jest, złoto się ustabilizowało, wobec tego to jakby też jest przejawem trochę siły tego rynku tak naprawdę, bo w sytuacji, kiedy tutaj można oczekiwać, a przyjdzie taka pewnie faza, że korekty takiej głębszej na tych rynkach ryzykownych, to wtedy rzeczywiście można się spodziewać tego, że złoto będzie znowu przedmiotem zainteresowania, no, gdzie no, uchodzi za takie aktywo, które w tych okresach trudniejszych ma zachować wartość. Więc teraz mi się wydaje, że tak, że głównym czynnikiem, który warto śledzić, to jest właśnie ten ogólny sentyment do ryzyka. Jeśli on będzie pozytywny, to wydaje mi się, że tutaj to będzie sprzyjało zwyżce, utrzymaniu tego trendu na dolarze australijskim i nowozelandzkim. Nie sądzę, żeby przy pozytywnych nastrojach nagle się tutaj miały jakieś trendy pozmieniać nagle, bo to nie byłoby to jakby spójne z tym.
Patrząc na wcześniejszy kryzys, który miał miejsce no już właściwie 13 lat temu, można powiedzieć wprost, 12-13 lat temu, to czynnikiem, który na pewno sprzyjał w tym jakby postkryzysowym środowisku, czynnikiem, który sprzyjał właśnie walutom antypodów, była stopa procentowa. A obecnie, jak już sam wspomniałeś, mamy do czynienia z niskimi stopami procentowymi. Obecnie Australia czy Nowa Zelandia nie wyróżnia się tak stopą procentową, jak jeszcze to miało miejsce te kilka lat temu. Również bankierzy centralni z tamtych regionów poszli właśnie w stronę luzowania polityki monetarnej. I czy z drugiej strony trochę Cię jednak nie dziwi fakt właśnie, że te waluty jednak zyskują w ciągu ostatnich miesięcy, ponieważ jakby brakuje w tym wszystkim tej premii za ryzyko, jeżeli mówimy o stopie procentowej, natomiast jakby no z drugiej strony te ryzyka są tak samo silne i tak samo mocno oddziałują jak na inne waluty.
Tak, tutaj to jest taka trochę zabawna sytuacja, ponieważ do tej pory rzeczywiście porównanie dotyczyło stóp procentowych i przynajmniej jeszcze właśnie dekadę temu te obszary, gdzie dawały jakąś wyższą stopę zwrotu, były bardziej, powiedzmy, atrakcyjne. W tej chwili już ciężko porównywać jest koszt pieniądza, natomiast porównuje się jakby skalę luzowania. I tutaj no, takim przykładem dosyć właśnie jest Australia, gdzie wprawdzie bank centralny zapowiedział, że będzie kupował aktywa w kwocie do 90 miliardów dolarów australijskich, ale jak wiemy, te zakupy trwały do właściwie początku maja i zostały zatrzymane właściwie praktycznie w tej chwili przy kwocie około 50 miliardów dolarów australijskich i na razie nie są jakby kontynuowane, więc tutaj chociażby z tego względu Bank Australijski Centralny już nie jest aktywny w swojej tej polityce luzowania ilościowego, co przy aktywności znowu innych banków centralnych i które osłabia oczywiście, teoretycznie powinno osłabiać waluty te inne, no to właśnie powoduje, że ten dolar australijski relatywnie znowu jest jakby ciekawszy z tego względu, że nie jest osłabiany przez aktywność Banku Centralnego Australii. Też jest czynnikiem, znowu czynnikiem tutaj ryzyka, jeśli wrócimy do tego wątku, bo teraz mi się przypomniało w kontekście tej polityki pieniężnej, to jeśli chodzi o Bank Nowozelandzki, to on też jest taki mocno zdecydowany co do tego, żeby bronić oczywiście gospodarki, gdy będzie taka konieczność. I nawet rozważa się możliwość jakby wyjścia polityki luzowania ilościowego poza jakby granice Nowej Zelandii, czyli żeby bank centralny miał też możliwość, czy też ogłosił możliwość wykonywania tych zakupów także poza Nową Zelandią, co też jest czynnikiem ryzyka dla dolara nowozelandzkiego oczywiście, bo też wtedy bank musiałby nie tylko kupować te zagraniczne aktywa, co też no oczywiście by to się wiązało ze sprzedażą na rynku walutowym samego dolara nowozelandzkiego. Ale póki co to jest na razie jeszcze w fazie takich, powiedzmy, możliwości, które ewentualnie bank do końca roku, bo tak się tutaj prognozuje, że być może taka deklaracja padnie do końca roku. To też oczywiście zależy w dużej mierze od tego, jak będą przebiegały, jak te procesy otwierania gospodarek, które w tej chwili trwają. Mamy za sobą okres no właśnie ostrych blokad, działalności gospodarcze były przyhamowane teraz i z tego tytułu mamy słabe dane.
Tak naprawdę nie wiadomo jest, jak gospodarki będą reagowały na ten proces wychodzenia z tej fazy blokad, jak będą szybko się odbudowywały przedsiębiorstwa i jak szybko będzie aktywność wzrastała. Oczywiście tutaj do poziomów sprzed pandemii to na razie nie można oczekiwać takich aktywności, natomiast będzie się odbudowała gospodarka globalna, ale też oczywiście gospodarki poszczególnych krajów. I to teraz te miesiące no, pokażą nam rzeczywiście, jak tak naprawdę, czy gospodarki jeszcze wymagają kolejnych programów wsparcia, czy też banki centralne mogą sobie już zrezygnować z deklaracjami kolejnego luzowania, czy też będą musiały właśnie wykonywać takie ruchy, żeby podtrzymać ten sentyment, budować zaufania, więc tutaj w tej chwili raczej jest taka postawa, zresztą to się zbiegnie z wakacjami akurat na półkuli północnej, więc to też jest ciekawe, więc to będzie taka postawa teraz bardziej czekajmy i zobaczmy, co się będzie działo, pewne decyzje zostały podjęte i teraz zobaczmy, jakie one skutki przyniosą, a ewentualnie od sierpnia i na jesieni będziemy podejmować decyzję, czy nadal będziemy luzować tą politykę pieniężną, czy nadal będziemy prowadzić jakieś programy wsparcia, czy też właśnie już nie będzie to konieczne w takiej skali, jakby jeszcze niedawno było sądzone, że będzie konieczne, więc tutaj chociażby z tego względu wydaje się, że takie główne decyzje w tej mierze raczej pojawią się dopiero na jesieni.
Kamilu, bardzo Ci dziękuję za ten obszerny komentarz. Moim i Państwa gościem był Kamil Jaros, analityk Biuro Maklerskie mBank.
Dziękuję.